Zatrzymaj się. Weź wdech i wydech. Poczuj, jak oddech przepływa przez Twoje ciało. Rozejrzyj się dookoła. Powąchaj kwiaty, posłuchaj śpiewu ptaków. Mam na imię Joanna i uczę uważności. Jestem psychologiem, trenerem mindfulness i autorką książki Odstresownik. Pomogłam już setkom osób odnaleźć wewnętrzny spokój i chętnie pomogę też Tobie. Uważność, czyli mindfulness, jest oparta o najnowsze wyniki badań nad funkcjonowaniem mózgu i jednocześnie sięga do tysiącletniej wiedzy na temat medytacji i pracy z umysłem. Pokażę Ci narzędzia, które pomogą Tobie lepiej radzić sobie ze stresem, trudnymi emocjami czy bezsennością. Na moich kursach mindfulness poznasz techniki uważności, medytację i ćwiczenia oddechowe oraz metody pracy z myślami. Pomogę Tobie uspokoić umysł i ciało. Krok po kroku poprowadzę Cię ku pozytywnym zmianom w Twoim życiu. Uważność to mój styl życia. Pomaga mi szybciej uspokoić się w chwilach stresu, rozluźnić, gdy ciało się napina, zatrzymać natłok myśli, pokochać siebie i doceniać innych. Chcę się tym z Tobą podzielić. Wierzę, że masz w sobie ogromną moc. Moc uważności.